Witam po raz kolejny. Pozwólcie, że poczęstuję was jeszcze ciepłymi polecajkami, które zamówiliście ostatnim razem. Uwaga, w tym odcinku część polecanych anime nie będzie do siebie podobnych, ale mimo różnic jestem przekonany, że spasują one fanom wcześniej wymienionych tytułów. Zaczynamy! Na początek coś dla zwolenników ducha ze szkolnej toalety. Istnieje duża szansa, że podejdzie wam niepamięć panny Zmierzchu. Wiem, że Hanako ma wiele fanek i że dziewczyny często nie tolerują fanserwisu. Mimo wszystko, warto obejrzeć to anime, pomimo że zawiera elementy ecchi. Tak samo jak w Hanako akcja Tasogare dzieje się w szkole, w której grasuje duch. Atmosfera bywa tu upiorna, a fabuła skupia się na odkryciu tajemnicy śmierci głównej bohaterki. Wątek romantyczny też daje radę. Warto spróbować. Prosiliście o coś podobnego do Grand Blue. W tym przypadku jest tylko jedna odpowiedź. Prison School. Akty obleśności, zwyrodnienia, wynaturzenia i ogólnego zbydlęcenia. Oto punkty wspólne obu tych produkcji. Dorzućcie jeszcze odważny fanserwis, który bardziej niż rumieniec wywołuje uczucie zwątpienia. Jeśli szukacie komedii, która z podobną gracją co Grand Blue podciera się savoir-vivrem i pozostawia go w klozecie, nie racząc nawet spuścić wody, to Prison School jest właśnie tym, czego potrzebujecie. A teraz mam coś dla fanów Shiela i Sebastiana. Jeśli lubicie mrocznego kamerdynera, to na 100% spodoba wam się twórczość Jun Mochizuki. Nie oglądałem anime Pandora Hearts, ale czytając mangę miałem nieodparte przeświadczenie, że spodobałaby się ona fanom Kurosha. W obu przypadkach akcja toczy się na początku XX wieku lub w podobnych uwarunkowaniach, a ingerencja sił nadnaturalnych w fabułę tworzy podobny czar. Obecnie wychodzi Księga Vanitasa, którą odbieram w bardzo podobny sposób. Obadajcie. Są tu jacyś amatorzy wysoce specyficznego humoru, jaki oferuje Konata i spółka? Mam coś podobnego. Joshiraku to krótka seria, która podobnie jak Lucky Star bawi się językiem. Humor i gagi słowne operują na niuansach i niedopowiedzeniach z podwójnym dnem występującym w skeczach manzai. Do tego żarty są delikatnie doprawione czarnym humorem, tak typowym dla Kojiego Kumety, autora Joshiraku, na którego koncie znajdują się m.in. Kakushigoto czy Sayonara Zetsubo Sensei. Na koniec zostawiłem coś dla członków pewnej sekty religijnej. Jeśli jesteście wyznawcami JoJo, to zainteresujcie się Baccano. Tak, zgadza się, te anime nie są do siebie w ogóle podobne, lecz spójrzmy prawdzie w oczy. JoJo jest jedyne w swoim rodzaju i nie ma podobnej produkcji. Ale Baccano ma coś, co może wam spasować. Tu fabuła również rozgrywa się na przestrzeni kilkudziesięciu stu lat, historię gmatwają moce nadprzyrodzone, a obsadę tworzy najprawdziwsza galeria bardzo barwnych postaci. I właśnie ten ostatni aspekt stanowi, dlaczego polecam wam to anime. Nawet jeśli nie jesteście fanami JoJo, zachęcam was do zapoznania się z Baccano.
I nie zgadniecie, to jeszcze nie koniec. Chciałem tu umieścić jeszcze jedną polecajkę dla pewnego popularnego anime. Niestety pasowało mi do niego tyle tytułów, że zwyczajnie nie zmieściłoby się ono w tym odcinku. Dlatego zapowiadam, że w ten wtorek będzie mieć miejsce suplement dzisiejszego filmu. Do zobaczenia.